Siemanko byczki, z tej strony Lisek i lecimy z kolejnym odcinkiem P C ta do chwały, a dzisiaj pierwsze nagrody. No i zobaczycie mój skład na pierwsze FUT Champions, które startuje już jutro. No i byczki, bardzo wam dziękuję za wszystkie komentarze i fajną aktywność pod poprzednim materiałem. Wszystkie komentarze czytałem, widziałem, że dostrzegliście moją małą wstawkę e, z jakiegoś tam filmiku legendarnego. No i standardowo, jak mogę was o coś prosić, to łapeczka do góry i klikajcie czerwony przycisk subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby codziennie o dwunastej zero zero dostawać powiadomienia, bo codziennie o dwunastej wypuszczamy filmy do na YouTube'a na tym kanale LisekHD. Jest po raz kolejny trzecia czterdzieści trzy, kiedy to nagrywam, więc y, walczyliśmy dzisiaj cały dzień, żeby tego Comana zrobić. No i mamy go. I po prostu go mamy. Dodatkowo jeszcze zrobiliśmy kilka fajnych y, S B C-ków, jeśli chodzi o paczuchy, więc będzie też taki troszkę mniejszy, większy pack opening. Mam nadzieję, że chociaż te paczki się zwrócą za te ważne mecze. No ale najważniejszą kartą tego odcinka jest Kingsley Coman. Naprawdę. Jak wstałem, a wstałem dosyć późno, to sobie odpaliłem fifkę na pececie, żeby te mecze, których nie muszę wygrać, gdzie muszę tylko asystować, żeby one mi już przeleciały i dzisiaj na strumyczku zagraliśmy tego, te mecze, gdzie musieliśmy po prostu wygrywać spotkania. E, no i w ostatecznym rozrachunku Kingsley Coman, dzień dobry szefie, witamy serdecznie. Mm, za chwilkę zobaczycie ten legendarny składzik. To jest petarda potężna i który jest niesamowicie drogi. E, też czytałem komentarze, żeby pokombinować coś może z obroną, że Gomez, kurczę, Gomez jest met-, w meta składzie i w ogóle to jest zawodnik meta i wszyscy grają Gomezem. No byczki, no niestety tak, ale dziewięćdziesiąt procent składu jest złożona z zawodników, którzy nie są w meta składzie, a taki Gomez, no musi jakaś tam karta być, którą większość osób używa, tak? To, to, tego nie uniknę tak naprawdę. E, tak samo jak, nie wiem, kiedyś będę miał jakąś fajną ikonę i będę chciał ją połączyć z jakimś zawodnikiem, co będzie miał pięć na pięć, no to może sobie Neymara na przykład kupimy, którym będzie szło robić fajne rzeczy po prostu. Więc tutaj nie ma co też, e, iść w jakąś, e, w jakąś paranoję, a wydaje mi się, że składzik jest dosyć kreatywny i jest dosyć ciekawy, no i mam nadzieję, że w fajny sposób zaprezentuje się już w najbliższym FUT Champions. Jeszcze pisaliście, żeby połączyć tego Baumgartl z Klostermanem, bo jest Dumfries dostępny na rynku, ten buntownik. Niestety Dumfriesa cały czas nie ma, a powiem wam szczerze, że bardzo chętnie, jeśli by mi tylko fundusze na to pozwoliły, kupiłbym sobie R T T F-a Promesa, naprawdę. I mo- można by było skład na kolejny na przykład FUT Champions właśnie wokół Promesa stworzyć. Tak tylko głośno myślę, bo naprawdę yy, nie grałem tym R T T F-em. Myślę, że wielu z Was też nim nie grało, a widziałem, że cena spadła do dwustu do dwustu pięćdziesięciu e, tysięcy, więc e, to taka kwota przyjemna, jakby fajnie, fajnie poszło FUT Champions. Moi drodzy, Division Rivals mamy drugą rangę.
w drugiej lidze i mówiłem, że będę brał prawdopodobnie coins, ale okazało się, że nie potrzebuję tych coinsów do końca, bo kupiliśmy Wijnalduma za coinsy, które już miałem za awans do pierwszej ligi. I niech stracę. Bierzemy paki. Paki niewymienne, żeby było ich więcej, w sensie, żeby dostać więcej zawodników. Bo jak zrobiłem sobie w tym momencie wszystkie ważne mecze, i jeszcze zakwalifikuję się do FUT Champions, bo to też się udało, jak, jak e, zrobiłem wszystkie ważne mecze, dodatkowo robiliśmy wcześniej ważne mecze, więc pack opening był dosyć gruby, no to w tym momencie prawie w ogóle nie mam kart w klubie. E, więc tutaj mamy dwadzieścia jeden paczek. I mam nadzieję, że te dwadzieścia jeden paczek przyniosą lepsze karty aniżeli ostatni pack opening. Pierwsza paczka za siedem i pół tysiąca i są banery, więc let's go! Belgia, Esio, Alderweireld, y, Kompany. Tak, nie, Vertonghen, Alderweireld, on chyba ma walkout i on gra dalej w Tottenhamie, tak mi się wydaje. Dobra, jedziemy dalej. Pisaliście też o strojach naszego klubu. Eee, klubu, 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 którego koszulka jest właśnie tutaj. I tak, koszulki już znalazłem i jak mogliście zauważyć z pewnością, to te koszulki zostały już, już założone do naszych spotkań niektórych. Więc bardzo fajnie udało się dostać Shanghai S I P K, paczka piłkarza Elektrum. Polecimy sobie tradycyjnie od tych najsłabszych do tych najlepszych, a później e, zagramy sobie meczyk w Division Rivals w lidze pierwszej. Co to była za flara? CONMEBOL, CONMEBOL, tylko rzadki to nie był. Dobra, polecimy teraz rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus. Ktoś czasem coś mówi, że są trafiane jakieś fajne karty, a my tutaj banery mamy. O proszę, no nieźle. Aż muzykę mi wyciągnęło. Esio? Jimenez. To jest. Aż muzyki nie było. Z tego co widzę. Dobra, kolejny rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus. No póki co naprawdę jestem pod wrażeniem tego pack openingu, bo mamy już dwa razy banery. No, w tamtym, yy, dwa dni temu to musieliśmy chyba otworzyć dużo, dużo więcej paczek aniżeli, aniżeli dzisiaj, więc bardzo mnie to cieszy, szczególnie, że dzisiaj mamy te paczki gorsze, no nie ma co się oszukiwać, tam były paki za pięćdziesiąt, za pięćdziesiąt pięć tysięcy, a tutaj no to są takie paczki, bym powiedział, bieda edition, paczki znowu CONMEBOL i znowu chyba nierzadki, albo rzadki, albo nierzadki, nierzadki. Paczka rzadkich dwóch piłkarzy złotych i kolejne banerki i chyba inform, czy nie? Nie wiem, czy to był kolor moczu, czy nie. Chyba nie. Albo tak, ej, czekajcie, kto to jest? To jest Laimer? Nie. Bauma, Baum, Baumgartlinger, dobra. Już myślałem, że to jest zak... Nie, kto to był? Laimer? Kurczę, ja pamiętam, że ja na playce kogoś kupowałem, ale nie pamiętam kogo. W poszukiwaniu walkoutu, cały czas, to się nie zmienia. W ogóle, w ogóle.
God damn. Takżem tutaj pozytywnie się wypowiedział o tych paczkach, no a tak naprawdę celujemy w walkout. No ten walkout gdzieś się musi pojawić i umówmy się, jeśli tutaj nie będzie walkoutu, no to i tak ten pack opening będzie spisany na straty. A wiecie, co jest jeszcze gorsze, że ja chyba za ważne mecze już większość otworzyłem hm, paczek, więc zobaczmy. Paka za dwadzieścia pięć, banerki, no chyba że tu będzie Mendy, Gomez, coś w ten deseń. Aj, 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 aj. Kto to jest? Siriju? To, Siriju. Mówię, jak otwieraliśmy na Xboxie za pońce, to tu dziewięćdziesiąt procent po-, przypadku to były banery i tutaj też są chyba banery, ale banner walkoutu nie ma. Hiszpania, bramkarz, Paul Lopez. No dobrze, no dobrze. I to jest chyba wymienna na dziewięćdziesiąt dziewięć procent. No dobra, moi drodzy, więc na pewno nie wzbogacimy się już nie więcej, jeśli chodzi o końsy, ale może jeśli chodzi o nasze serce naszego klubu, czyli, czyli cały klub, całą szatnię, całą ławkę rezerwowych, to miejmy nadzieję, że coś do składu tutaj może wleci. No ale żeby do składu coś wleciało, to albo musi to być jakiś fajny walkout, taki masny, f-, yy, fajne banerki w stylu właśnie Gomeza czy w stylu Mendiego, to naprawdę się nie obrażę. No albo to musi być walkout, więc jadymy, trzymajcie kciuki, jadymy, tu jest CONMEBOL rzodki, jak sami wiecie co. Ale mamy cztery mega paczki, które są genialne w tej Fifie, więc ja cię kręcę, banery, dobra. Argentyna, Banega, nie, elo. Tagliafico, Jocie Fico. osiem cztery. No dobra, no może jak te swapy wyjdą, podobno dzisiaj mają swapy wyjść, to może tego typu karty się gdzieś przydadzą. Mega paczka number dwa. Jest walkout. Liga Mistrzów. Nie, co to jest? Keylor Navas. No nie żartujcie, że ja trafiłem. Nie żartujcie, że trafiłem kartę drużyny turnieju UEFA Champions League i to jest Keylor Navas. Ja cię sunę. <laughs> O, mamusiu kochano, żeście mnie oszukali. Czuję się oszukani. Jeszcze to jest karta niewymienna. Czuję się wydymany. Keylor. Keylor. <laughs> Ja. Super, nie, nie będę narzekał. Jeszcze Bendren. Jeszcze Fellaini. Mega paka. Kolejna mega paka. Paka, mega, mega paka. Zobaczmy. Sibgu. Okej. O. No co? Ty. Co tu się dzieje? Ej!
Acerbi! Co tu się dzieje, ty? Ja cię kręcę. Czemu nie ma walkoutu? Jak to jest i specjalna karta. Ej, dwie karty drużyny turnieju ten... Yy, pod rząd. Co ty gadasz? A on nic nie warty jest. Ponarzekaliśmy i mówiłem, że te megapaczki naprawdę są takie kochane, że chciałoby się je po prostu wziąć i przytulić. Więc chodźcie, przytulam was. Przytulam cały czas. Ajajajajaj, no nie, nie, nie wzięli. Jego koszta, jego koszta. No dobra. O, Carlos Neva, to jest mój zawodnik, a tamten to chyba jakiś podrabianiec był. Dobra, chodźcie do składu mojego, pokażę wam, jak będziemy się bawić FUT Champions najbliższym. Tutaj nie, nie ocenimy, ile musimy mieć, ale pod-, podobno czternaście tysięcy. Więc to są trzy dobre mecze, po prostu, po prostu, trzy dobre mecze, a my musimy zobaczyć, z kim będziemy się mierzyć, z jakimi oponentami w dniu jutrzejszym. Dobrze, moi drodzy, skład gotowy na nasze zmagania FUT Champions. No i trafiamy na takiego gościa, którego FIFA nie oszczędzała w wyzwaniach o ikonę. Na pewno, bo to niemożliwe, żeby chłop kupił sobie trzy najtańsze ikony. Oho, oho, a wybiegamy. Figo, Luis Figo, petarda. Robocik ma dziewięćdziesiąt siedem. Gol Gomeza, o kurde. Ale dziwna akcja. Ale pięknie znalazł promesy y, Komana. Robocik? Yes. Yes, sir. Van Bergen i zatańcz. Zatańcz dla nas. Nie, nie tańcz. Oho, ho, ho. Kto to jest? To Morata strzelił? Korea. Wow, jak uderzył. Matko, to na Van Bergen. Hat-trick. Hat-trick. No chyba odpowiedź jest y, tutaj jednoznaczna. Jak on chodzi, ty. Jak ten zawodnik chodzi, to jest niesamowite. Ja wiem, że ma pięć słabszej i wyszedł chłop. Świetnie! Ej, naprawdę, ten gość jest niesamowity. No jeszcze jeden meczyk, jeszcze jeden meczyk na y, zakończenie tego odcinka. Skład y, numer dwa. No, obrona kozacka, to na pewno. Genialne stroje, naprawdę, genialne, kurwa. Ha! Robocik, witamy serdecznie w zespole. No łap, łap. João Felix. Uno. Robocik. Dwa. Jeden.
Promeso! trzy do jeden! Wow! Kolejna bramka! Kto to wrzuca? Promes to wrzuca. Przecież ja na Xboxie nie strzeliłem tyle bramek, co, co z rożnych, co tutaj strzeliłem w dwa dni. Promes, Promes, Promes. pięć do dwóch. No, powiem wam szczerze, jest pierwsza liga, jest czwarta trzydzieści i naprawdę gra się przyjemnie. I no, zapowiada się ciekawy FUT Champions. Moi drodzy, mamy dwa zwycięstwa w pierwszej lidze. Fajnie to wygląda, fajnie się tym składem gra. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się jutro o dwunastej zero zero, a dzisiaj zapraszam was na Facebook LisekHD, gdzie będziemy streamować. Trzymajcie się, siema.